Dzień dobry, Tomek Kutera, Poligamia kropka p l.
Konrad Hillebrand.
Gamescom się skończył, a więc wracamy do normalnego trybu działania na Polygamii. Zapraszamy na Politydzień. Weekend, osiemnastego i dziewiętnastego sierpnia, targi Gamescom dobiegają końca.
I co, było fajnie?
W porządku, bardzo sympatycznie, targi są mniejsze niż E trzy, bardziej przyjemne, lepsza jest atmosfera. Być może ty się kiedyś wybierzesz także.
Ja już byłem, poza tym w tym roku tak czy siak było tam dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy gości, więc po co ja tam jeszcze?
W tym dwadzieścia pięć tysięcy osób to byli ludzie z branży, a dwieście pięćdziesiąt tysięcy to konsumenci.
No.
W tym sześćset pojawiło się wystawców, sześćset nawet, z czterdziestu różnych krajów, także tak egzotycznych jak Iran na przykład. Poniedziałek, dwudziestego sierpnia, FIFA trzynaście znowu bez polskich klubów i bez polskiej ekstraklasy. Wiem, jak bardzo cię to nie interesuje.
Nie, mnie to właśnie bardzo interesuje, bo kurczę, jest jedna gra na rok. Jest to jedna z najpopularniejszych gier w Polsce.
Na świecie też.
W Polsce i to FIFA jest jedną z najpopularniejszych gier w Polsce, a po prostu zarząd Ekstraklasy ciągle nie jest w stanie się dogadać z Electronic Arts o te nieszczęsne kluby. I wiadomo, że to jest kwestia pieniędzy i ktoś tu pewnie chce za dużo, a ktoś chce za mało. No ale znowu zamiast Legii Warszawa będzie L Warszawa, a zamiast Jagodzianki Białystok będzie J Białystok, ale na szczęście zawodnicy <laughs> będą ci sami.
Wtorek, dwudziestego pierwszego sierpnia, do sieci wycieka poręcz.
Poręcz Half-Life trzy, bo już ludzie są tak złaknieni jakiś wieści o tej grze, że wymyślają krańcowe głupoty i my te, bardzo lubimy te krańcowe głupoty, więc jedną z krańcowych głupot dotyczących Half-Life trzy jest to, że pojawiły się zdjęcia, na których widać wyrenderowaną poręcz.
I podobno jest to poręcz właśnie z tej gry, tak przynajmniej twierdzi jeden z niemieckich dziennikarzy, który podobno widział tę grę na pokazie zamkniętym w Kolonii, tę te, te poręcz.
Tę poręcz.
I zrobił zdjęcie poręczy. Nie wiem czemu nie czemuś innemu, ale może poręcz wydała mu się bardzo atrakcyjna. Nie wierzymy w te ploty, a chociaż bardzo byśmy chcieli.
Ja tam wierzę, to na pewno jest poręcz z Half-Life trzy.
Środa, dwudziestego drugiego sierpnia, po pierwsze nowy patch do Diablo trzy.
Tak, będą tam nowe rzeczy, jak na przykład sto nowych poziomów tak zwanych mistrzowskich, które sprawiają, że jest w tej grze jeszcze więcej nudnego grindu. I przechodzimy do następnej informacji, jaką jest to, że Sony zamknęło studio Liverpool i nie byłoby to nic aż takiego, gdyby nie to, że studio Liverpool to pozostałości takiej firmy, która kiedyś nazywała się Psygnosis.
Tak, i wydała, a także zrobiła mnóstwo dobrych gier, między innymi takie jak Barbarian, albo na przykład Lemingi.
Discworld, albo Wipeout, albo G-Police.
Na przykład, no i więc podobno panowie pracowali nad nową odsłoną Wipeouta na nową konsolę PlayStation, czyli PlayStation cztery, ale już nie pracują, bo ich zamknięto. Jest nam bardzo smutno i Sony jest złe. A trzecia wiadomość ze środy jest taka, że jedno studio się zamyka, a drugie powraca i to, co powraca, to się nazywa Black Isle.
I mamy z tego straszny lol, bo jak wiemy, pracownicy ze studia Black Isle po prostu są rozpiszeni na całym świecie, na wielu różnych zespołach, takich jak Obsidian czy inXile i Interplay, czyli wydmuszka tego, co pozostało po dawnej firmie, coś tu kombinuje i coś kręci, a oni nawet nie mają praw do takich tytułów jak Baldur's Gate czy Fallout.
Czyli to nie oznacza powrotu Planescape Torment albo Icewind Dale?
A naprawdę oczekujesz powrotu Icewind Dale?
Nie, ale to nie oznacza tego powrotu?
Nie mam zielonego pojęcia, co to może oznaczać.
Czwartek, dwudziestego trzeciego sierpnia powraca kultowa seria przygodówek Broken Sword.
Powróci, o ile zbiorą się dostatecznie duże fundusze za pośrednictwem serwisu Kickstarter.
Ale pewnie się zbiorą, bo potrzeba czterysta tysięcy dolarów, a w ciągu pierwszego dnia zbiórki zebrano ponad siedemdziesiąt tysięcy, więc no
Tomek poddaje się ze swoją matematyką, tak. A ja wyrażam zdziwienie, że ojejku, jejku, te przygodówki nie umarły, to ci dopiero.
żyją, mają się dobrze. Piątek, dwudziestego czwartego sierpnia. Powiedzenie, gdzie diabeł nie może, tam babę pośle, można zastosować w stosunku do Dark Souls Prepare to Die Edition.
Aha, w jaki sposób?
W taki sposób, że gdzie twórcy nie mogą, tam moder pośle się sam.
Okej, tak, więc Dark Souls ukazało się na pecetach. Jej, bo to fajna gra na konsolach, polecam. No i teraz jest na pecetach i okazało się, że rozdzielczość jest strasznie niska. Taka jak w dwa tysiące roku być może.
Tak, bo jest taka pierwszym. I bo twórcy stwierdzili, że no oni robią tylko gry na konsolę, więc oni nie umieją zrobić większej rozdzielczości. Na szczęście znaleźli się dzielni moderzy. Jeden dzielny moder zrobił plik, który ma oszałamiającą wagę osiemdziesiąt kilobajtów i sprawia, że można włączyć większą rozdzielczość na Dark Souls, w Dark Souls na P C, co jest dobrą wiadomością, więc to jest dobra gra z dobrą rozdzielczością. No. I to tyle. W tym tygodniu to już wszystkie najważniejsze informacje. Sezon ogórkowy się kończy, więc teraz czeka nas granie w gry.
Owszem, choć moim zdaniem sezonu ogórkowego nigdy nie było. Tak czy siak, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Tomek Kutera, Polygamia kropka p l.
Konrad Hillebrand.